Witam na Normandii, profesorze. To zaszczyt gościć cię na pokładzie.
Tak, bardzo ekscytujące. Cerberus pracuje z obcymi. Niespodziewane. Człowiek iluzja rozszerza działalność? Nie skupia się na ludziach?
Jesteś dobrze poinformowana.
Rząd Salarian ma dobre kontakty. Doskonali szpiecy. Kiedyś byłem wtajemniczony, teraz w stanie spoczynku. Wciąż słyszę to i owo. Wiem tylko, jak się nazywa. Nic o samym człowieku. Niechęć do obcych uznawana za problem.
Proszę się nie oszukiwać, profesorze. Ludzie są dla człowieka iluzji najważniejsi, ale z tą misją nie poradzą sobie sami.
Zbieracze porywają kolonistów z obrzeży układów Terminusa.
To niezwykłe porwania. Przy zwykłych nie byłbym potrzebny.
Całe kolonie znikają bez śladu. Nie wysyłają sygnałów alarmowych. Nie ma jakichkolwiek oznak ataku. Właściwie nie ma śladów, że stało się coś niezwykłego. Poza tym, że zniknęli wszyscy mężczyźni, kobiety i dzieci.
Może gaz? Nie, zbyt wolno się rozprzestrzenia. Wirus?
Nie musisz siedzieć i zgadywać.
Nie.
Zebraliśmy próbki z jednej z kolonii. Przeanalizuj je i spróbuj ustalić, jak zbieracze tego dokonali.
Tak, oczywiście. Analiza próbek. Potrzebuję laboratorium.
Mamy dobrze wyposażone laboratorium na pokładzie bojowym. Jeśli czegoś będzie brakować, proszę złożyć zamówienie.
Kto to pilot? Nie. Syntetyczny głos. Symulacja zabarwienia emocjonalnego? Może to... Nie. A może... Muszę zapytać. Czy to S I?
Zgadza się. Mamy S I na pokładzie.
S I na pokładzie. Obcy w załodze. Cerberus jest bardziej zdesperowany niż myślałem.
Zbieracze porwali dziesiątki tysięcy kolonistów. Zrobimy wszystko, co trzeba, żeby ich znaleźć i powstrzymać.
Tak, oczywiście. Nie można dać się porwać jak koloniści. Trzeba zidentyfikować i zneutralizować technologię. Potrzebne próbki. Którędy do laboratorium?
Proszę za mną, profesorze.